5 czerwca, kilka minut po godzinie 23, dyżurny naszej komendy policji został powiadomiony o uszkodzeniu na ulicy Białobrzeskiej płotu. Jak wynikało z informacji, uszkodzenia miał dokonać przechodzący mężczyzna, który oderwał kilka sztachet oraz złamał betonowe słupki, powodując stratę o wartości 1000 zł. Policjanci, jadąc na miejsce zdarzenia, zostali zatrzymani przez 35-letniego kierowcę. Mężczyzna stwierdził, że zatrzymał człowieka, który idąc wzdłuż ulicy przewracał kosze na śmieci oraz uderzył jego samochód. Jak się okazało, 24-letni mieszkaniec Tomaszowa chwilę wcześniej zniszczył płot. Sprawca uszkodzeń był kompletnie pijany, miał w organizmie prawie 2 promile. Podejrzewany został umieszczony w policyjnym pomieszczeniu dla osób zatrzymanych, gdzie po wytrzeźwieniu został przesłuchany na powyższą okoliczność. Za uszkodzenie mienia grozi kara do 5 lat pozbawienia wolności. 6 czerwca, kilka minut po godzinie 12:40, policjanci z komisariatu policji w Rokicinach zostali powiadomieni o zdarzeniu drogowym, które miało miejsce w Budziszewicach z udziałem dwóch jednośladów. Jak wynikało ze wstępnych ustaleń, kierujący motocyklem Suzuki 25-letni mieszkaniec Tomaszowa podczas wykonywania manewru wyprzedzania potrącił jadącego w tym samym kierunku rowerzystę, 53-letniego mieszkańca gminy Budziszewice. Rowerzysta z obrażeniami ciała został przewieziony do szpitala. Kierujący motocyklem był trzeźwy, natomiast rowerzysta miał w organizmie 2 promile. Sprawę prowadzą policjanci z Rokicin. 6 czerwca, kilka minut przed północą, policjanci otrzymali informację, iż Skoda Felicja wjechała w przystanek autobusowy. Zaparkowaną Skodę z pokolizyjnymi uszkodzeniami policjanci zauważyli na jednym z przyblokowych parkingów samochodowych. Po ustaleniu danych właściciela pojazdu policjanci udali się do jego zamieszkania, jednak w mieszkaniu nikogo nie zastano. Około godziny 2 do komendy policji zgłosiła się obywatelka Ukrainy, która oświadczyła, że to ona kierowała pojazdem. Razem z nią był właściciel Skody, 42-letni mieszkaniec Tomaszowa. Obydwoje zostali przebadani na zawartość alkoholu. 33-letnia kobieta dmuchnęła w alkotest 3 promile. Towarzyszący jej mężczyzna miał 2 promile. Policjanci wyjaśniają okoliczności tego zdarzenia drogowego. 9 czerwca, kilka minut po godzinie 20 na Opoczyńskiej, kierujący Fiatem Seicento na widok radiowozu zaczął uciekać. W aucie jechało dwóch mężczyzn. Pojazd ujawniono w bunkrze na Jeleniu. Za bunkrem znajdował się 21-letni właściciel pojazdu. Mężczyzna oświadczył, że uciekał, ponieważ pojazd, którym się poruszał, posiadał skradzione tablice rejestracyjne. Kierujący nie posiadał uprawnień do kierowania pojazdami. Sprawę prowadzą policjanci z Tomaszowa. 11 czerwca, kilka minut po północy, policjanci patrolujący plac Kościuszki zauważyli Renault Clio jadące z dużą prędkością i całą szerokością jezdni. Kierowca wspomnianego pojazdu nie reagował na sygnały wydawane przez mundurowych. Zaczął przyspieszać i uciekać w stronę Wolborza. W pościg włączyli się również policjanci z Piotrkowa.
W Kalskiej Woli uciekający kierowca nie wyrobił na łuku drogi i wjechał do rowu. 23-letni kierowca, mieszkaniec gminy Tomaszowa, nie zdążył opuścić pojazdu. Został zatrzymany przez tomaszowskich dzielnicowych. Mężczyzna został przebadany na zawartość alkoholu z wynikiem 2 promili. Sprawę prowadzą policjanci z Tomaszowa. 10 czerwca o godzinie 3:30 na Warszawskiej policjanci, patrolując teren miasta, zauważyli mężczyznę, który ręką uderzył w szybę jednego z mieszkań, wybijając ją. Mundurowi natychmiast zatrzymali 18-letniego sprawcę, który, jak twierdził, wybił szybę, ponieważ się zdenerwował. Policjanci przewieźli podejrzewanego mężczyznę do komendy policji. Został przebadany na zawartość alkoholu z wynikiem ponad 2 promili. Wartość szyby została wyceniona na kwotę 500 zł. Za uszkodzenie mienia grozi kara do 5 lat pozbawienia wolności. Czynności w tej sprawie prowadzą policjanci z Tomaszowa.